Cześć, ja jestem Paweł Malinowski. Zapewne niektórzy z was pamiętają, jak niedawno rozprawiłem się z obcymi, ale niestety, niestety zdążyły złożyć jaja. Te jaja będziemy dzisiaj otwierać, a niektóre z nich już zaczęły przepoczwarzać się do stadium poczwary. Zobaczcie, tutaj uchwyciłem kilka właśnie takich poczwar, ale one są obrzydliwe. A jakby tego było mało, ci wstrętni kosmici przywołali jakiś statek kosmiczny o wyglądzie wielkiego robala i też będziemy musieli go pokroić. Więc zrobię to, a jeśli chcecie, abym otworzył kolejne Treasure X, Ogień kontra lód, to zostawcie 22 tysiące łapek w górę. No i suba, jeśli nie chcecie przegapić tego filmu i koniecznie ten dzwonek, bo ten dzwonek, on wtedy robi dyn, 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 kiedy dodam film, okej. Kosmici czekają, chodźcie, chodźcie.
Uratuj mnie! Jestem w środku obcego!
No co ty nie powiesz? Myślałem, że na zewnątrz. Idę po ciebie. Trzymaj się tam. Najpierw zrobię kosmiczną jajecznicę. Uuu, i mamy. Wygląda naprawdę, naprawdę podejrzanie. Wypadła też instrukcja, ale do niej zajrzymy sobie na końcu. Najpierw trzeba zabrać się o za to. Wyczuwam w środku jakiś sztosik. Oj, słyszę dziwne dźwięki, wy też to słyszycie? Widać go, widać go! Kto to jest? Ej, to nie jest łowca, to jest jakiś paskudny obcy. O, wyłaź obcy, wyłaź stamtąd, no. Chodź, zapraszam na obiad. Ziemniaczki gotowe, synku, chodź to tutaj. Chyba trzeba ostro to rozerwać. Wszyscy pomóżcie mi! Ciągnijcie za telefony! Mocno ciągnijcie za telefony! O nie! Jajko przyczepiło mi się do kciuka! Na razie wygląda to niepokojąco. Czy obcy przeżył te wydostanie z jajka? Halo, halo! Chyba nie, bo wypadł mu mózg, ale teraz dzięki temu mamy władzę nad pluciem szlamem. Wchłonął już dużo szlamu, już chyba nie może, chyba jest pełen. I teraz uwaga! Uwaga, atakujemy! Oj, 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 oj. Nie, niezła to jest broń. No i co ty zrobiłeś? Do toalety powinieneś pójść. Czerwonego byczka zamykam i lecę po kolejne. A kto kryje się w drugim jajku? Myślę, że tu trzeba wykonać chirurgiczne, precyzyjne cięcie nożykiem syrenki Smoky Eye. Uuu, a ten taki, taki ładny. Wygląda troszeczkę jak konik morski. O, ten mi się bardziej podoba. Nakarmię go szlamikiem i zobaczymy, jak strzela.
Nie przeszkadzaj mi, jak jem sobie kisiel.
To jest kisiel? Myślałem, że to kosmiczny szlam.
Tak, tak, Paweł, to jest kosmiczny szlam właśnie.
No chodź, kuniku, chodź, zaprezentuj się tutaj, pokaż, pokaż jak plujesz szlamikiem. Co to jest, jakaś fajna taka figurka. Oj, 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 nieźle, nieźle ci idzie. Ty lepiej to robisz niż poprzedni. Podobasz mi się, naprawdę mi się podobasz. Proszę napisać w komentarzu, co on wam przypomina, bo mi trochę właśnie konika morskiego lub glonojada. Kosmiczny glonojad? Wypluj to! Sztuczne oddychanie! Sztuczne oddychanie! Wypluwaj to, bo się zakrztusiłeś chyba kisielkiem!
Dobra, nie chcesz to nie. Idę po twoich kolegów. Po tym jajku przechodzimy dalej i zobaczymy też, co napisane jest w instrukcji. Znów fioletowe. Czy tutaj kryje się OMG, mega paskudny obcy. Musicie go zobaczyć. Uuu, fuj, opluł mnie. Uuu, mam to na ręce wszędzie. No nieważne, nieważne, umyję się, umyję. Ej, on mi trochę przypomina Gastly'ego. Trzeba teraz odessać szlamik. Uuu, to chwilę potrwa. Razem z obcym było jakieś berło? Nie mam pojęcia. On chyba jest przywódcą małych UFO. Ten gościu jest naprawdę obrzydliwy i ma taką śmieszną tubę, z której leci żółte, żółte żółtko. Ale mi najbardziej podoba się konik morski, a ty napisz, kto podoba się tobie. I pora na ulotkę. Zobaczmy, kogo trafiłem. Mój pierwszy obcy to kosmopełzak. Drip grip. Drugi konik morski to tak naprawdę Borox i jest bąkomutantem, czyli lubi prykać. A trzeci to Tubor, kluchowaty mózg. O, i on naprawdę przypomina kluchowaty mózg. Kryształka nie udało mi się znaleźć, ale znalazłem inne drogocenne skarby. Napisz w komentarzu, który z tych małych obcych podoba ci się najbardziej, a ja przechodzę do tych wielkich poczwar. Ale będzie ciachu ciachu. A następnie wlatujemy w ten statek kosmiczny, a raczej statek kosmiczny wleci w nas. Pierwszy pacjent proszony na stół operacyjny. Pierwszy pacjent to pan Zielone UFO. Pilhir. Pięknie. Pierwszy poziom to skalpel, ale jak mówiłem, ja posiadam swój, ale nie róbcie tego w domu, bo syrenka Arielka tylko mi daje takie rzeczy. Uuu, ej, on wcale nie jest taki paskudny, powiedziałbym nawet, że jest ładny, wygląda jak mój wujek motocyklista. Albo przypomina mi też troszeczkę Power Rangers. Kto oglądał tę bajkę, ten wie, że właśnie tak wyglądał jakiś tam jeden Power Rangers na pewno. Ale on nie ma nic wspólnego z Power Rangersem. Oj, widzicie, jak się gibie? To chyba łowca chce wyjść z brzucha obcego. Ale ja nie mogę tak o na własną rękę operacji przeprowadzać. Muszę najpierw zajrzeć do instrukcji. Cel naszej misji to dopalenie mocy, kosmopalizator, balistyczna pochodnia, cyber coś tam, ble ble ble. Ja chcę klejnot, to jest cel naszej dzisiejszej misji. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, aby w nim był klejnot i wtedy też otworzę nowe Treasure X, woda i lód. Dobra, kładź się. Pacjent już gotowy, pierwszego potraktuję tym oto skalpelem dołączonym do zestawu. O, nieźle idzie. Jo, poszło lajtowo. Uuu, wystrzeliły żebra gdzieś tam. A teraz trzeba wypruć bebechy, ponieważ tu Uwięziony jest biedny łowca, widzicie to? Złamiemy go w pół i oby tutaj był klejnot. Wyłaź, wyłaź łowco, operacja udana. Zapraszamy na planetę Ziemia. Jest, w sensie zaraz będzie, teraz jest taki trochę obglucony. Oto mój łowca ma krewetkę zamiast głowy. Nie no, co wy, żartowałem, głowa jest tutaj. Moi drodzy, trafił mi się Gazardo, rzadki kwasonauta. Tak się prezentuje na żywo. Bardzo ładny kwasonauta, bardzo ładny. Zdejmij tę krewetkę z głowy. A pistolet ma naprawdę przepotężny, ale mnie bardziej interesuje, jaki masz skarb. Otwieramy. Uwaga, oby był klejnot, oby był klejnot, błagam, ja tak bardzo chcę klejnot. Nie jest to klejnot, ale wygląda naprawdę ciekawie. To balistyczna pochodnia. Mogę teraz rozpalić ognisko. U góry kapsuły macie pojemnik na wasz szlamik. I mam dla was mega, mega informację. Ten szlamik świeci. Szlamy z tej serii świecą. Pokażę wam to na... Płonie ognisko w lesie. Czuwaj, czuwaj, biorę cię, czerwony gościu, na czuwanie. O nie! Podczas odpakowania tego UFO rozerwał mi rękawice bezpieczeństwa. Teraz jestem zagrożony. O nie, atakuje kamerę. Tracimy łączność, tracimy łączność. Sytuacja opanowana, zakułem go w kaftan bezpieczeństwa przeciw UFO. Za atak na mnie poniesiesz najsurowsze konsekwencje.
Konsekwencje to poniesie twoja mama i twój tata.
Zostaw moich rodziców w spokoju! Nie wolno grozić moim rodzicom!
Ja jestem Drulub, mnie wszystko wolno.
Na stół operacyjny! Czas rozpruć ci flaki. I co teraz, Drulub? Kto się teraz śmieje? Zrobiłem ci origami z bebechów. Nie jesteś już taki cwany, co?
Twoja mama robi najgorszy jabłecznik na świecie, a tata nie umie wymienić koła.
Oż ty! Dalej pyskujesz? Muszę cię rozwalcować chyba. Nie obrażaj moich rodziców. Ten łowca wygląda, jakby mógł wyjść z brzucha poprzedniego UFO. Zobaczmy, kto to jest. I kogo my tutaj mamy? To Trif z Kask Armii. Tak się prezentuje na żywo. Bardzo, bardzo dostojnie i bogato. Ale zobaczymy zaraz, jak wygląda bez hełmu. Tylko najpierw otworzymy ten prezent. O, coś twardego. Czy to jest klejnot? I... Nie, to nie jest klejnot, ale ej, wygląda, jakby był klejnot, ale to jest chyba jakiś odrzutowy silnik. Dokładnie tak, to doładowanie mocy, więc pora doładować moc i zdjąć ci ten... O, jaki paskudniak! Ty oblechu, już wiem, czemu w kasku chodzisz. Co za gościu ma trzy twarze, trzy ręce, trójząb. Czy to jest taki jakby Neptun? Kosmiczny Neptun? Neptun to ty.
I twoje pchły, i twoje wszy.
Dobra, wiesz co? Zakładaj kask. Bardziej lubię cię w kasku. A tobie upiekło się, gościu, bo mama woła mnie na szarlotkę i muszę zabrać się za tego robala statka kosmicznego. A jeśli chcecie, abym otworzył więcej Treasure X Aliens i wypruł bebechów w tym UFO, zostawcie 25 tysięcy łapek w górę i napiszcie właśnie, czy wolicie Treasure X Aliens, czy Lód i Ogień. Dobra, przechodzimy do ciebie, wielgachny robalu. 26 poziomów przygody. Każdy, kto jest gotowy, zostawia subskrypcję i dzwoneczek. Przenieśliśmy się do tajnego laboratorium. Z poczwary od razu wylęgły się kolejne jaja. Pora wydostać łowcę. Ale najpierw muszę zajrzeć do instrukcji, bo na tym gagatku się jeszcze nie znam. Nazywa się on Obcy Robal? No nie, znajomy robal. No pewnie, że obcy, ja żadnych robali nie znam. Ta instrukcja jest megaśna, długaśna, więc nie będę wam jej pokazywał. Patrzcie, co robię i uczcie się, bo nigdy nie wiecie, kiedy was nawiedzi taki wstrętny obcy robal. Najpierw bierzecie tacę do autopsji i robicie bęk. Obcy robal nie może leżeć sobie tak, jak chce. Śpi, obcy robalu, śpi. Jedna owieczka, druga owieczka.
Zaczynam się już niecierpliwić. Krój w końcu, krój.
Dobrze, robalu, przepraszam, myślałem, że nie chcesz. Okej, robalu, śpi słodko. Anestezjolog proszony na salę. Pora przystąpić do bardzo delikatnego krojenia. Ciachu, ciachu i postrachu. Fajna ta podpórka, dzięki temu idzie szybko, sprawnie i gładko. Teraz musimy otworzyć jego bebzun. Ej, kto tutaj widzi czachę, ten pisze w komentarzu czacha, ale może też zostawić łapkę w górę, jak się komuś nie chce pisać. Teraz żebra robią hyc. I w środku widzimy coś, czego jeszcze nie widzieliśmy, a przynajmniej ja nie widziałem. Jak ktoś z was już miał Treasure X Aliens z najnowszej serii, może się pochwalić, jakich łowców trafił. Teraz musimy ciągnąć za jelito obcego tak długo, aż się urwie. Może wygląda to brutalnie, ale obcy to lubi.
Tak, tak, ja bardzo to lubię. Ja obcy robal, uwielbiam to.
Widzicie? Nie kłamałem. OMG. Po paskudnym spotkaniu z płynami ustrojowymi obcego robala został teraz nie obcym robalem, bo już teraz jesteśmy przyjaciółmi, prawda?
Prawda, Paweł, prawda, ale weź rób dalej jakieś rzeczy. Zobacz, to są larwy. Jakbyś nie zrobił mi jelita out, to by się to wykluło i byście byli opanowani przez UFO. A tak to, Paweł, uratowałeś świat.
Świetnie. Świetnie. Uuu. A oprócz larw w środku znajdują się też jakieś artefakty. Pora na drugą część jamy brzusznej obcego. Uuu. Tutaj jest jakieś inne rzeczy tutaj są. Ciekawa sprawa, ciekawa. Zobaczmy, jaką tajemnicę skrywał obcy, a teraz już znajomy robal. Fujka. Dlatego właśnie warto używać tej podstawki. Te wodne kulki to iście kosmiczna technologia. Są przyjazne dla środowiska i możecie na przykład je Włożyć do doniczki, aby nawilżały wasze ulubione kwiatki. Sprawdźcie najpierw, jaką broń ma łowca uwięziony w tym paskudnym obcym. I pistolet. Pistolet z fajną lufą, lufą, lufą. I tu jest nasz obcy, który tarzał się w wodnych kulkach przez jakiś miliard lat świetlnych. O gościu, gościu, jak ci tam było?
No wiesz, Paweł, wiesz, nawet spoko, spoko, nauczyłem się nurkować, widziałem delfiny, rekiny, wieloryby, Miss Agę, Martynę Zabawę, twój kanał też oglądałem, bo miałem tablet.
Bardzo się cieszę. A nasz łowca z bebechów oprócz pistoletu ma kierownicę, ponieważ teraz musimy przejąć kontrolę nad tym obcym, rozłupując mu czaszkę. Wtedy łowca będzie mógł umieścić kierownicę w tym otworze. Lecimy, lecimy z nim! Oj, co leżysz? Miałeś mi pomóc. Mocną ma tą czachę, mocną. Ale nie taką mocną jak głowa łowcy. A może jednak? Chyba nie zjadłem dzisiaj obiadku, więc zamiast rozłupywać czachę, przekroję ją nożykiem. I w środku jest malinowy kisiel, la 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 la. A w środku malinowego kiślu nagroda za trud w unicestwieniu obcych najeźdźców, czyli UFO. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie UFO. Łowca już dumnie steruje obcym. Zostaw łapkę w górę, 25 tysięcy i lecimy z kolejnym Treasure Xem. Napisz, który z łowców podobał ci się najbardziej i zostaw suba, aby nie przegapić kolejnych Treasure X. A tu jest następny film, a tu jest poprzedni, albo na odwrót, nigdy nie pamiętam. Dobra, siema, cześć!